Witajcie kochani. Postanowiłam sobie, że zrobimy sobie taki filmik dotyczący rady. Każdy z nas ma różne sytuacje i zastanawia się, co zrobić. Więc po prostu zrobimy sobie taki filmik rada od run na moją obecną sytuację. Chciałabym jeszcze wrócić na chwileczkę do tego dekretu i do oczyszczania, które robicie. Bardzo często Wam mówię, że należy zrobić dekret, należy zrobić oczyszczanie, należy palić świece. Chciałabym Wam też powiedzieć o tym dlaczego. Dlatego, że kiedy robimy dekret, pamiętajcie, że jest też takie przysłowie, które mówi, że nawet kłamstwo powtórzone 100 razy staje się prawdą. Kiedy wy robicie dekret, kiedy wybieracie do tego dekretu odpowiednią świecę, kiedy przygotowujecie się na to, kiedy macie spisane to, co chcecie przeczytać, prawda? Czyli wkładacie to w waszą energię. Wasza podświadomość zaczyna was wspierać, ponieważ dostrzega, że to, co robicie, jest dla was ważne. Rozumiecie? I tutaj, robiąc ten dekret na oczyszczenie, odcięcie wszelkich karm rodowych. Dekretów w sieci jest wiele, możecie zrobić na miłość, na partnerstwo, na cokolwiek chcecie. Ja jakoś bardzo jestem ukierunkowana w tej chwili właśnie na oczyszczanie mojego rodu i oczyszczanie swojej karmy i tego, co za mną się gdzieś wlecze, więc dlatego też dzielę się z wami tym, co ja robię i ten dekret jest bardzo dla mnie taki ważny i osobisty. Ale też kiedy wy, tak jak mówię, wybieracie tą świecę, nadajecie temu energię. Zapalając tą świecę, działacie z żywiołem ognia, prawda? To jest ogień. Kiedy ubywa tej świecy, ubywa także tych naszych umów, tego wszystkiego, prawda? Czyli weźcie pod uwagę to, że każde wasze magiczne działania połączone są z waszą podświadomością. Jeśli wy jej pokazujecie, że to jest dla was ważne, bo zawsze o tej samej godzinie na przykład odmawiacie ten dekret, tak? Bo wybraliście tą świecę, bo ten ogień płonie, ona wspiera wasze działania. I także nie dość, że oczyszczacie to wszystko na tych polach, czego dotyczy dekret, to także z waszej podświadomości znikają pewne rzeczy i ona jakby zasila to jeszcze dodatkową energią. Pamiętajcie o tym, że nasza świadomość to jedno, ale w podświadomości kryje się wiele i my jeszcze nie do końca potrafimy poznać tą podświadomość i wykorzystać jej siłę i moc.
A dzięki takim działaniom właśnie to wykorzystujemy, utwierdzamy nas samych w tym, że ta zmiana się dokonuje, ponieważ my tego pragniemy. A jeżeli my tego pragniemy, to nasza podświadomość jest bardziej niż szczęśliwa, że może nam w tym pomóc. Tak samo z paleniem świec intencyjnych. Znika świeca, spełnia się nasze marzenie. To jest jawny przekaz, to jest praca z żywiołem ognia. Magia run jest bardzo powiązana z magią ziemi, magią żywiołów, prawda? Bo to jest wszystko bardzo powiązane, to są bardzo stare, silne magie gdzieś, które są, wydaje mi się, z człowiekiem od zarania dziejów. Ja bardzo lubię żywioł ognia. Może dlatego, że jestem Kenas. Widzę, że to pięknie działa. Zresztą mam od Was dużo, dużo właśnie takich feedbacków, recenzji. Muszę się zastanowić, jak to powiedzieć po polsku. Mówicie mi właśnie o tym, że pięknie zadziałał dekret, że czujecie się wolni, że odcięło się to czy tamto. Zresztą często przychodzicie do mnie i prosicie, żebym sprawdziła, jak sobie z tym poradziliście, czy już jest coś odcięte, czy jeszcze macie coś do oczyszczenia. Jest taka pani Dorotka, która po prostu pracuje niesamowicie i wszystko, cokolwiek robi, robi całą sobą i no po prostu takiego tytana pracy to ja dawno nie widziałam i jest bardzo sumienna w tym, co robi i powiem Wam, że efekty ma niesamowite. Pani Dorotka będzie wiedziała, o kim mówię. Też mieszka tutaj w UK. W każdym bądź razie dziękuję Wam za to, że przychodzicie, że mówicie, że u Was się zmienia poprzez te dekrety. To też jest tak, że czasami te dekrety trzeba powtarzać. Dlaczego? Dlatego, że historia naszego rodu, historia nasza ciągnie się wstecz, prawda? Czasami przychodzicie i mówicie, no zrobiłem dekret i nic. Okej, poświęciłeś 28 dni. Na pewno usunęło się coś, ale spójrz wstecz. Czy widzisz początek swojego rodu? Czy wiesz, ile ludzi było przed tobą? Nie wiadomo, kto się jak do rodu przyczynił, do tej karmy rodowej, do swojej karmy, jak się przyczyniłeś. Nie znamy wszystkich naszych wcieleń, prawda? Więc czasami po prostu też warto to powtórzyć jak najbardziej. Pamiętajcie, że ta świeca musi dopalić się do końca i potem ją wynosimy, jeżeli robimy na odcięcia. Ale chciałabym też, żebyście od czasu do czasu pomyśleli o wdzięczności do waszego rodu, żebyście, dzisiaj mi też uzmysłowiła to inna moja przyjaciółka, że ród to nie tylko to, co złe, nam się ród kojarzy z karmą. Ród to siła i moc naszych przodków, to wsparcie. Czasami właśnie trzeba sobie wyobrazić tych wszystkich ludzi z naszej rodziny, stworzyć sobie swoje drzewo genealogiczne i powiedzieć, to jest ten, to jest ten, to jest ten. Kiedy zobaczycie, że to są prawdziwi ludzie, którzy stoją za wami, poczujecie tą moc, poczujecie tą siłę, poczujecie korzenie. I wydaje mi się, że wtedy też inaczej podejdziecie do tego wszystkiego. Bo czasami mówię, okej, odcinam ród i kładziemy świecę. Nie do końca tak to powinno wyglądać. Połączcie się z waszym rodem. Podzielcie się waszą miłością. Zapalcie od czasu do czasu świecę wdzięczności dla waszego rodu, za to, że wy możecie być częścią tego rodu, że jesteście krwią z ich krwi, że jesteście pamięcią komórkową ich pamięci, że odziedziczyliście dary, które płyną w waszym rodzie, być może z linii ojca, z linii matki. Za to też należy być wdzięcznym. Dobrze, tyle myślę. Dlatego chciałabym wam powiedzieć, że według mnie magia ognia, palenie świec intencyjnych działa niesamowicie, bo po pierwsze właśnie wspomagane jest to poprzez naszą intuicję, a poza tym ogień niesamowicie oczyszcza, niesamowicie oczyszcza i transformuje. Transformuje to, czego nie chcemy, w to, co chcemy. Więc też w ten sposób możecie z ogniem działać. Ja proponuję tym osobom, które też na przykład mają jakieś wątpliwości co do palenia świec, proponuję, żebyście poczytali na temat magii ognia i zapoznali się z tym, wtedy może będzie Wam łatwiej. Dobrze, rada od run. Raz, dwa, trzy. Dokonaliście wyboru? Raz, dwa, trzy. Talia numer 3, talia numer 2 i talia numer 1. Jaka jest rada w Waszej sytuacji od run z talii numer 1? Ale pięknie. Nic się nie martw, nic się nie przejmuj, niczym się nie przejmuj, niczym nie musisz się martwić. Masz ogromne wsparcie energii wyższych. Podejmij działania, dokonaj wyboru i śmiało po nie idź. Jesteś na dobrej drodze. Wszystko się poukłada. Wszystko się tutaj ułoży.
Tutaj nie ma się czym przejmować, naprawdę. Energie wyższe nad wami czuwają, dają wam wsparcie, dają wam siłę, dają wam moc. Wy musicie tylko dokonać wyborów i konsekwentnie za nimi podążać. Konsekwentnie podążać do przodu. Przepraszam was, tylko wpuszczę mojego kotka do namiotu. Więc ewidentnie tak, kochani, tutaj dokonujcie wyborów, dokonujcie planów i śmiało za nimi podążajcie, bo to doprowadzi was do dobrobytu, do sukcesu. I jeżeli jest jakaś trudna sytuacja w waszym życiu, to ona już ulegnie przemianie. Ja myślę, że do 3 miesięcy to już w ogóle będzie wszystko rewelacyjnie. Jeszcze zobaczymy. Tak, nowa droga przed wami. Tylko trzeba działać. Dokładnie. To może też być tak, że ta nowa droga, która się zadzieje, jeżeli wy zadziałacie, to te efekty mogą przyjść za czas jakiś, ale będą. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi wam o związek, to ten związek też się poukłada, ale też trzeba mu dać czas. Tak, mam tutaj związek, mam miłość, mam partnerstwo, więc jakby czegokolwiek dotyczy wasza decyzja, czegokolwiek dotyczy wasze zapytanie, jesteście na dobrej drodze i z tej drogi proszę nie schodzić, dlatego że macie tutaj, to jest dla was nowy początek i totalna odmiana losu, zakończenie niekorzystnego etapu w waszym życiu i rozpoczęcie czegoś nowego, pięknego, dobrego. Więc kochani moi, głowa do góry i ruszajcie do przodu. I zobaczymy, jaka karta opiekuńcza dla was. Postanowienia. Szanuj to, co dla ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Taka karta dla was. I jeszcze wyciągnę dla was tutaj. Idę przed siebie pewnie i ze spokojem. Ufam w swej wewnętrznej mądrości. Piękne przesłanie dla was, kochani. Także niczym się nie przejmujcie, jesteście na dobrej drodze i wszystko, co się zadziewa, zadziewa się w zgodzie z energiami wyższymi, które się wami opiekują. Także nowe pomysły, nowe możliwości, nowe początki, totalna odmiana losu przed wami, ale na pozytywy. To była jedyneczka. Zobaczymy dwójeczkę. Jaka jest rada dla osób, które wybrały talię numer 2?
Ktoś tu zapomina o... Mam wrażenie, że po pierwsze to dotyczy waszego partnerstwa, życia uczuciowego. Jeśli nie natomiast, to uważam, że powinniście znaleźć osobę, która jest kompetentna w dziedzinie, o której pytacie. Radziłabym zacząć współpracować z mężczyzną, bo ten mężczyzna może was doprowadzić do sukcesu. Więc jeżeli pytacie o jakieś sprawy zawodowe, czy jeżeli pytacie o jakieś sprawy dotyczące pieniędzy, czy jakichś umów dotyczących finansów, to tutaj trzeba by było znaleźć mężczyznę. Z drugiej strony pamiętajcie o tym, żeby nie dać się wykorzystać, bo macie tutaj runę Gebo. Ona właśnie mówi z jednej strony o miłości, ale z drugiej strony jest to runa asertywności. Runa, która mówi daję, ale i dostaję, otwieram się na to, co mogę dostać. Mamy Ehwaz, czyli partnerstwo, związki, ale także możliwość podjęcia nowej pracy. Pod warunkiem, że wy nie dacie się wykorzystać. Ja mam gdzieś tutaj silne takie przekonanie, że wy jakby robicie wszystko, byle tylko mieć z głowy, byle tylko było. Nie. Nie możecie w ten sposób postępować, bo to nie będzie dla was dobre. Jeśli wy zaufacie sobie, jeśli wy postawicie siebie na pierwszym miejscu, to mam wrażenie, że możecie być w bardzo fajnym związku z mężczyzną, który będzie wart także was. Z drugiej strony będzie to partnerstwo, może nawet zakończyć się tutaj małżeństwem. Jeśli natomiast chodzi o pracę, to też mam wrażenie, że możecie liczyć na awans, możecie liczyć na rozwój, możecie liczyć na sukces, na rozwój biznesu także, pod warunkiem, że będziecie wiedzieli, ile sami jesteście warci, pod warunkiem, że odnajdziecie miłość własną i szacunek do samego siebie, bo jeśli wy tego nie zrobicie, nikt inny tego też dla was nie zrobi. Także na tym się skupić i tutaj wszystko będzie dobrze. Idziecie po sukces, kochani. Idziecie po spełnienie, po szczęście albo po tego fajnego mężczyznę, który też może się tutaj w tej Sowillo pokazać. Wszystko jest dobrze, tylko otwórzcie się na partnerstwo. Zacznijcie współpracować z innymi, a jeśli potrzebujecie rady kogoś, to wybierzcie kogoś kompetentnego, kto jest naprawdę tutaj fachowcem w waszej dziedzinie. Jeszcze jedno, jeśli wasza sprawa utknęła w czymś, to może warto przenieść ją do jakiejś wyższej instancji i wtedy odniesiecie sukces. Błogosławieństwo, karta dla was. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Piękna karta dla was. I wybierzemy sobie jeszcze tutaj słowa dla duszy dla was.
Jestem twórcą własnego życia. Wybieram zdrowie, radość, szczęście, obfitość, miłość i spokój. Piękne przesłanie dla Was. Także, kochani, głowa do góry. Piękne partnerstwo, piękny związek, piękna miłość tutaj przed Wami. Jeżeli martwicie się, czy tak, czy to się stanie, tak stanie się i będziecie w szczęśliwym związku z kimś, kto będzie Was szanował i będziecie jakby w związku partnerskim, który jest właściwie oparty o właściwe zasady. I rada dla osób, które wybrały talię numer 3. Wow. Oj, czeka Was, kochani, robienie porządków. Wyjdź z miejsca, które Ci już nie służy. Zacznij działać, zacznij się bronić. Zacznij podejmować jakieś decyzje. Zacznij szukać pewności siebie. Wszystko Ci się uda załatwić. Wszystko Ci się uda jakby doprowadzić do końca, ale zacznij działać. Poszukaj pewności siebie, popracuj z czakrą splotu słonecznego. Gdzie Ty jesteś? Gdzie Ty jesteś? Gdzie się zgubiłeś? Gdzie się rozmyłeś? Dlaczego Ty nie działasz? Dlaczego pozwalasz wchodzić sobie na głowę? Odetnij to. Posprzątaj. Pozbądź się osób, które ci szkodzą. Wyjdź z sytuacji, która jest dla ciebie niedobra. Poodcinaj znajomych, którzy nie są znajomymi. No właśnie. Którzy tutaj pokazują się wtedy, jak czegoś potrzebują. Nie ma wymiany. No. Posprzątaj. Po co ci, nie wiem, 100 znajomych, kiedy przychodzi sytuacja, w której ty potrzebujesz pomocy i jej nie ma? Po co? Posprzątaj to, działaj. Ruszaj do przodu. Buduj swoją pewność siebie. Buduj siebie na nowo. A dokonasz tego, odrodzisz się. Tylko daj sobie czas. Tutaj w tej sytuacji potrzebny jest czas. Potrzeba jest zrobienia porządków, skupienia na sobie, zaczęcia budowania czegoś na nowo i czas, rekonwalescencja, odpoczynek, zdrowie.
Ja mam wrażenie, że tutaj trzeba zrobić porządki. Porządki zdrowotne, porządki w życiu, porządki wśród znajomych, wśród przyjaciół. Sukces jest murowany. Ale zastanówcie się, czy jak gdzieś wyjeżdżacie, to naprawdę te 5 walizek jest wam potrzebnych? Czy nie wystarczy ta jedna? Czy nie warto odciąć tego, co tutaj wam przeszkadza, po to, żeby było wam lżej dalej? Ja zostawię tą Turisas, bo ona się tu ewidentnie pokazała. Odetnij problemy finansowe, jeśli takie masz. Znajomych, którzy wiszą na tobie. No właśnie, to się pokazuje cały czas to samo. I możesz ruszyć w nową drogę. Nową drogę. Przed tobą jeszcze całkowita odmiana losu. Mamy tutaj runę Dagaz. Wszystko pójdzie w odpowiednim kierunku. Jeżeli są tu osoby, które pytają, czy będą miały rodziny, mam wrażenie, że tak, będą rodziny, żony, dzieci, dom spełnionych marzeń. Jako niespodzianka od losu, tylko trzeba zmienić perspektywę patrzenia. A na tą chwilę trzeba posprzątać i przestać dać się innym okradać. Z energii, z pieniędzy, z wszystkiego innego. Przestańcie się dawać wykorzystywać. Jesteście silni, mocni. Macie tutaj moc. Jesteście zwycięzcami. Dlaczego tego nie widać? Dlaczego nie skupiacie się na sobie? Dlaczego nie wierzycie w siebie? Macie magiczne zdolności. Możecie tutaj też działać magicznie, wspierać się żywiołami, świecami, dekretami, skryptami runicznymi. Dajcie sobie czas. Wszystko przyjdzie w odpowiednim czasie dla was, ale już tutaj posprzątajcie. Tak, to wszystko idzie w dobrym kierunku. Jeśli wy tylko zrobicie tutaj porządki. Jeśli wy zrobicie porządki. Także, kochani moi, do porządków energetycznych, do porządków w życiu, do porządków w waszym mieszkaniu was, kochani, zachęcam. A ja zobaczę tutaj kartę opiekuńczą dla was do tej rady. Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Dokładnie, jeśli nie wiesz, co zrobić, zapytaj kogoś, kto może ci doradzić, kto może ci powiedzieć. W waszym wypadku tutaj jakiś mężczyzna będzie mógł wam dobrze doradzić.
I karta opiekuńcza dla Was. Przyciągam dobrych, życzliwych, pozytywnych i pomocnych ludzi, takich jak ja. Też pięknie, prawda? Czyli jednak ta pomoc od innych gdzieś jest wpisana w Waszą radę. Ja Wam tego życzę, żebyście znajdowali osoby, które będą Wam życzliwe, dobre i które będą Wam dobrze radziły i doradzały. I otwórzcie się na to i działajcie, kochani, bo tutaj naprawdę trzeba zrobić te porządki. Najwyższy ku temu czas. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i wszystkiego dobrego. Pa, pa.